Dzień dobry, witam w kolejnej odsłonie serii Komiksologos Special lub Special, jak kto chce, tak mówi. Special. Wydanie specjalne, e, tradycyjne wydanie specjalne wokół komiksów dla dzieci z wydawnictwa Egmont. Aż dziewięć propozycji, bo aż tyle w ostatnim czasie się pojawiło. E, to propozycje w, w, dla osób w różnym wieku. I tak naprawdę to, co najważniejsze chyba w zeszłym miesiącu, to nowa seria. E, mój pierwszy komiks. Pierwsze cztery tytuły, które się pojawiły w Egmoncie, to trochę zwodnicze. Mój syn na przykład czteroletni mówi, że jak widzi pięć plus, to on nie będzie tego czytał, bo to jest dla pięciolatków oczywiście. I młodsze dzieci mogą czytać te komiksy z rodzicami również. I co jest ważne, komiksy te mają dość specyficzną okładkę, znaczy mięciutką okładkę, takie wydanie mięciutkie. Może dlatego, żeby, nie wiem, dziecko się uderzyło, no, a może tak po prostu bajer, żeby lepiej to w rączce się trzymało. Dwa z tych komiksów są właśnie takiej wielkości, są wyprodukowane w, w poziomie, nie w pionie, a dwa są już klasycznie nieco większe. Czyli tak naprawdę cztery propozycje ze zeszłego miesiąca dla dzieci, dla pięciolatków. Mój pierwszy komiks. W cudzysłowie pięciolatków, bo każde dziecko już w tym wieku, które jeśli interesuje się komiksami, może i trzy, czterolatek z rodzicem taki komiks obejrzeć, przeczytać. Pierwsza propozycja, W cieniu drzew. Jesień pana Zrzędka. Jest to propozycja autorstwa D. Dav. Pod takim pseudonimem nasz francuski twórca się ukrywa. Przykład z języka francuskiego Ernest Kacperski. Ukazał się właśnie teraz W cieniu drzew. Drugi tom w przygotowaniu. Wkrótce się pojawi. W cieniu drzew, Jesień pana Zrzędka to bardzo króciutka, trzydziestodwustronicowa, bardzo kolorowa. Tutaj zobaczcie na chwilę właśnie grafikę. Bardzo kolorowa historyjka. Wiadomo, że jeśli komiks ma być dla dziecka małego, to nie może być to zbyt skomplikowana historia, musi pokazać pewne pozytywy, sytuacje, być przyjemna i zarówno wizualnie, jak i w odbiorze fabularnym. I tak samo jest właśnie W cieniu drzew, Jesień pana Zrzędka jest opowieść o panu Zrzędku. To właśnie ten, to zwierzątko tutaj na, <laughs> na rysunku, który po prostu grabi liście, a przy okazji mu i sąsiedzi nieco przeszkadzają. I przez te trzydzieści dwie strony mamy taką właśnie słodką, przyjemną historyjkę, która bardzo ładnie by wyglądała w formie krótkiej film, animacji. No i ale wydaje mi się, że każdy z tych komiksów, ba, z tych komiksów też powstały filmy animowane, zaraz będę o tym opowiadał. Ale akurat właśnie W cieniu drzew, Jesień pana Zrzędka to bardzo taka przyjemna, Chyba najbardziej bezkonfliktowa z tych czterech propozycji, najdelikatniejsza opowiastka właśnie o panu Zrzędku, który ech, tylko tak robi i grabi liście, a niestety no, zdarza się, że, że musi pomóc to jednemu, to drugiemu, to trzeciemu sąsiadowi. Wracam do wersji wizualnej, która jest bardzo, bardzo przyjemna. To mamy jeżyka. I wydaje mi się, że to jest właśnie jedna z takich fajniejszych propozycji dla tych, którzy chcieliby dopiero rozpocząć swoją przygodę z komiksem. Dodatkowo dwadzieścia pięć złotych cena okładkowa, no to dużo się nie różni od książeczek dla dzieci kolorowych ilustrowanych. A tu mamy właśnie pierwszą opowieść komiksową, czyli dziecko może powoli uczyć się tej narracji komiksowej, a wiadomo, im młodsze dziecko, im młodszy człowiek zaczyna na, czytać narrację komiksową, tym łatwiej mu przy, przyswoić. To jest naukowo już udowodnione. Kolejny komiks z tej serii komiksów dla najmłodszych to Bartłomiej i Karmelek, Najlepsze miejsce. Scenarzystą Sylwia Vecini, ilustratorem Sualzo. Tłumaczem Jacek Drewnowski, wydawnictwo oczywiście Egmont i oczywiście również trzydzieści dwie strony. Jak widzicie, też również bardzo kolorowa historia, też historia, w której to bohaterami są zwierzęta, tym razem są to osiołki, Bartłomiej i jego syn Karmelek, którzy wjeżdżają właśnie przygodę z jednego miejsca na drugiego, ponieważ Karmelek chce, chce zwiedzać to, co jego przyjaciele, więc pojawia się i wieloryb, pojawiają się również góry, a nawet pojawia się kosmos. To również bardzo mało inwazyjna historyjka, bardzo przyjemna fabularnie, delikatna, w której właśnie pokazywane jest to, że wyobraźnia także daje wielkie możliwości i tak naprawdę z rodzicem, czy z przyjacielem, czy z bratem, siostrą można podróżować po całym świecie, będąc w tym samym miejscu, bo, bo jak mówiłem, wyobraźnia jest czymś magicznym. Oczywiście tutaj komiks jest czymś magicznym, tak? Bo tutaj nie, nie, nie tylko na poziomie wyobraźni, ale po prostu nasi bohaterowie poruszają się i przenoszą się z miejsca na miejsce w bardzo prosty sposób. Spotykają przyjaciół i bawią się. Jest bardzo przyjemnie to wszystko zaprezentowane. Najlepsze miejsce. I odpowiedź właśnie na końcu, gdzie jest tak naprawdę najlepsze miejsce. Nie będę spoilerował, ale to również taka bardzo początkująca historyjka dla najmłodszych czytelników. Jak się domyślacie, komiksy już w tradycyjnym, można powiedzieć, formacie są, chociaż dla pięciolatków, to jednak są bardziej rozbudowane fabularnie i rozbudowane też emocjonalnej chociażby. Na poziomie emocjonalnym. O, najpierw zaczniemy od pana Borsuka i pani Lisicy. I tu już, jak wspomniałem, mamy już film animowany wyświetlany w polskiej telewizji pod tytułem Jak Borsuk z Lisem. Więc może taki, taką animację widzieliście. A jeśli nie, to możecie zapoznać się właśnie z komiksem. Scenarzystą jest Brigitte Luciani, ilustratorem Yves Tarlet, tłumaczem Ernest Kasperski. Także trzydzieści dwie strony, także mięciutka okładka dla dzieci, ale tym razem już w wersji pionowej. Mamy tu też niezbyt skomplikowaną historię, ale bardziej skomplikowaną od tych poprzednich, o której opowiadałem, w której to do domu pana Borsuka, w domu pana Borsuka pojawia się lisica swoim y, dzieckiem, y, ponieważ y, w ich norze pojawił się myśliwy i szukają schronienia. No a można powiedzieć, że <laughs> oczywista oczywistość. Pan Borsuk samotnie wychowuje swoje dzieci, pani lisica samotnie wychowuje swoje dziecko. I oczywiście, co z tego wyjdzie? A, no to jest oczywista oczywistość, jak wspomniałem. No ale dzieciom to nie do końca się podoba, że coś iskrzy między rodzicami, bo przecież to są lis i borsuk, a, a, a nie borsuk, borsuk, lis, lis, lis. Więc y, to takie bardzo historyjka na czasie również o tolerancji, o właśnie z drugiej strony o rodzinach, y, y, w których, że tak powiem, rodzice się nieco zmieniają, znaczy siostra <laughs> przyrodnia, tak, czy brat przyrodni, tutaj gdzieś tutaj się pojawiają właśnie w tych konotacjach nasi bohaterowie. Borsuk, pan Borsuk i pani Lisica też bardzo przyjemna historyjka, bardziej rozbudowana od tych poprzednich, głębsza, jak wspomniałem, historia o tolerancji, o, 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 o rodzinie, o inności, ale też o pewnych braterstwie, przyjaźni. Bardzo przyjemnie to się też również czyta. Pan Borsuk i pani Lisica. Spotkanie, tom pierwszy. Polecam. Tak jak w przypadku poprzednich komiksów, tutaj też jest już kolejny tom zapowiadany, Rozgardiasz, więc wkrótce będą się pojawiać. Aha, te komiksy są już droższe, kosztują trzydzieści pięć złotych bez jednego grosza, cena okładkowa. I na koniec najbardziej znana, o tutaj jeszcze powiem, no ilustracyjnie oczywiście, jak, jak to wspomniałem, komiksy ładne, przyjemne, z, jak tutaj widzicie, wszystkie one opierają się na o historiach, gdzie bohaterami są zwierzęta. I opowieści z Bukowego Lasu, najbardziej znana z całej tej czwórki historia, która w komiksie, w, w telewizji pojawiła się w, w postaci serialu Rodzina Rabatków, czyli dość znana seria fabularna. Scenarzystą i ilustratorem jest Louis Jaunigot, tłumaczem Ernest Kasperski, także trzydzieści dwie strony. Tom pierwszy urodziny. Opowieść o rodzinie Rabatków, cioci Cyngi, tacie Narcyzie, ich, jego pięciorga dzieciach, którzy, którzy właśnie e, wraz z ciocią wychowują. I to opowieść o tym, jak właśnie urodziny się jednego z nich z, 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 Opowieści z Bukowego Lasu są przepiękne, ilustracyjne oczywiście, co, co, co tutaj widzicie na okładce. Fabularnie mam tutaj pewne zgrzyty, ja rozumiem pewne problemy. Jest pewna sytuacja, która, w której nasi bohaterowie, że tak powiem, znęcają się nad żółwiem i to wydaje mi się nie fair w kontekście całej historii, bo walenie patykiem, nawet jeśli żółw był winny, nie jest chyba najrozsądniejszym rozwiązaniem. I to właśnie to jeden, jeden moment, kiedy mnie ten komiks trochę zawodził, jako osoba, która skończyła poza literaturoznawstwem także pedagogikę, więc <laughs> to niepedagogiczne w kontekście całej historyjki jest ten motyw właśnie z biciem żółwia, chociaż ma skorupę. Rodzina Rabatków na pewno naj... będzie to jeden z głównych przebojów, bo, bo przepraszam, Opowieści z Bukowego Lasu, czyli rodzina Rabatków znana z, z, z ekran telewizorów, będzie pewnie największym hitem, jeśli chodzi o tą serię, plus pięć, ale myślę, że i inne komiksy powinniście spojrzeć, bo wydaje mi się nawet ciekawsze od tego. Oczywiście to jest najbardziej rozwinięte fabularnie historyjka, bardzo ładna wizualnie, ale tamte też są przyjemne. Tutaj są, że tak powiem, dla mnie zgrzyty pewne pedagogiczne, tam ich nie ma. I tak po krótkich, po dziesięciu minutach opowieści o komiksach dla dzieci plus pięć, przechodzimy do komiksu dla dzieci. Też <laughs> według mnie plus pięć, Malutki Lisek i Wielki Dzik, Porządki. To jest, jak już powtarzałem, to jest najlepsza seria dziecięca wychodząca w Polsce obecnie. Berenika Kołomycka wydaje genialne komiksy dla najmłodszych dzieciaków, właśnie dla tych pięcio, cztero, pięcio, sześciolatków. Jeśli nie czytaliście ich, to polecam bardzo. Najlepszy tom Porządki opowiada, to jak można powiedzieć, jak klasycznie, kilka pociętych historyjek, które są powiązane ze sobą fabułą, przestrzenią, tym, co się wydarzyło wcześniej. Tutaj mamy właśnie pewną katastrofę, wodę, która wylewa i później mamy kolejne porządki. Oczywiście bohaterami są nie tylko malutki lisek, wielki dzik, bohaterami są również inne zwierzęta mieszkające w lesie, bobry, wiewiórki, borsuki i inne. I jak zwykle są to bardzo z jednej strony lakoniczne, bardzo przyjemne, delikatne historyjki, ale które ma, każdy z nich ma jednak dość mądry morał. No, morały muszą być <laughs> mądre, tak oczywiście. I wydaje mi się, Malutki Lisek i Wielki Dzik to the best of, jeśli chodzi o naszą rodzimą komiksową literaturę dla dzieci. czterdzieści osiem stron.
I kolejne tomy, tym razem już właśnie wspomniałem siódmy, a z tego co widziałem, tom pierwszy został wznowiony, więc możecie także kupić sobie, e, jeśli tak. A niedawno był szósty, prawda, więc to, to szybko leci, ale tak. E, bardzo, bardzo mi się podoba, bardzo lubię tą serię. Taka wizualnie jest bardzo delikatna, jeśli chodzi o kolorystykę. Przytłumione są te kolory, delikatne one są. Fabularnie, jak wspomniałem, też jest nie, nie na ekspresyjnie, jest to po prostu komiks dla małych dzieci. Bardzo fajny komiks, który można znaleźć nawet czasami w bibliotekach, co mnie cieszy, że komiksy w bibliotekach pojawiają się nie tylko sprzed trzydziestu lat, ale także współczesne. I przechodzimy dalej do kolejnego komiksu polskiego, już dla starszego czytelnika. Komiksu trzeciego tomu y, przygód Wojtka i Rudego. Y, Wojtek i Rudy wciąż rozrabiają. Scenarystą i ilustratorem jest Piotr Hołod. To tak samo jak w przypadku Malutkiego Lisa i Wielkiego Dzika, komiks nagrodzony w konkursie imienia Janusza Christy na komiks dla dzieci. Nomen omen komiks, konkurs ten został ogłoszony i tam już wie, wiem, że wielu będzie startowało. Ja to również, ha, ha, ha. Dobrze, <laughs> taki spoiler. Więc wracamy do komiksu Wojtek i Rudy. Tak jak część komiksów wydawanych właśnie w tej serii, chociażby Krasnolud Nap, Lili i Put, czy też i inne. Wojtek i Rudy składa się z krótkich, fragmentarycznych historyjek, które są nie do końca ze sobą powiązane. Czasem to, to jednak nuży, tak jak w przypadku tych dwóch tytułów, o których wspomniałem wcześniej, ale z drugiej strony ma to pewien urok i, i zapewne dużo czytelników wciąż ta seria posiada. Co do Wojtka i Rudego, to są zanim a, przedstawione, uczłowieczone zwierzęta, więc w tym <laughs> świecie zwierząt wciąż istniejemy. Tutaj w komiksowym świecie zwierząt. Tym razem są to dwóch przyjaciół, którzy poza tym, że trochę gras-, grasują po szkole, to mają też niesamowitą wyobraźnię i często te właśnie te jedno-, dwuplanszowe historyjki opierają się właśnie na tym, że coś się im wyobraża, jakaś przestrzeń, jakaś sytuacja, a później okazuje się, że tak jak tutaj w przypadku tej oto pustyni, która okazuje się czymś całkowicie innym. Więc tak tutaj właśnie widzicie przykłady tej serii Wojtka i Rudego. Jak mówię, to czasem jednak nuży te czterdzieści osiem stron. Mogłoby być głębsze fabularnie, mogłoby być połączone bardziej fabułą historyjką, a tak wydaje się, że po prostu są, to jest tak kilkanaście yy, rzuconych historyjek, mniej lub bardziej dowcipnych yy, dla nastolatków, które yy, Po prostu są wymieszane. Ich kolejność mogła być praktycznie dowolna. No ale mamy tu wreszcie po jakimś czasie tom trzeci, Wojtek i Rudy wciąż rozrabiają, wciąż rozrabiają, jak wspomniałem, poprzedni tytuł to w tarapatach i afera za aferą. Więc tutaj mogliśmy dostać ten oto komiks ostatnio. I przechodzimy już do komiksów zagranicznych, do komiksu bardzo dobrego, którego też cenię, Yakari Kojot. To jest też seria komiksowa dla najmłodszych i oczywiście Yakari jest też historią, którą można obejrzeć w telewizji, bo jest też taki serial. Yakari, scenarzystą jest Job, Job, ilustratorem Derip, tłumaczem Maria Mosiewicz, czterdzieści osiem stron, to jest dwunasty tom. Czyli już przeszliśmy chyba połówkę z tego co pamiętam, bo około dwudziestu Yakari wyszło na zagranicznym rynku. Yakari to mały Indianin, który rozmawia ze zwierzętami, w tym razem wraz z przyjaciółmi Tęczą i Bizonkiem. Naprawiają łódkę, którą dostają, dostaje w prezencie, kanu, przepraszam, i podróżują sobie. Przy okazji Bizonek wpada w tarapaty, giną mu obuwie, próbuje polować na zwierzęta. Spotyka właśnie niebezpieczną pumę, a nasi mali Indianie muszą im pomóc. Rozmawiają z kojotami i tytuły właśnie Kojot. Dostajemy taką pewną magiczną historię o tym, kim są, czym są kojoty, że kojoty są zwierzętami, których nie stworzył Bóg, że oni sami powstały, że, że są takie właśnie magiczne, niesamowite. Yakari wciąż jest serią bardzo dobrą. Tutaj też, tak jak w przypadku Rodziny Rabatków, mam kilka zastrzeżeń co do pierwiastka pedagogicznego. No bo nasi bohaterowie, że tak powiem, głównie właśnie Bizonek próbuje, że tak powiem, polować zwierzęta, a i, i niby jest dobre, a zwierzę, które się broni, tak, tak naprawdę ma być złe. No nie do końca jest to prawdą oczywiście. No ale tej logiki tutaj trochę brakuje. Ale nadal Yakari jest wizualnie bardzo fajnie, a fabularnie jest tak, także bardzo delikatną opowieścią, że można bezsprzecznie proponować ją najmłodszym. A jeśli macie wątpliwości, to mówię, obejrzyjcie serial T V P, a chyba A B C leci. I widzicie, że to jest bardzo nienachalna historia o małym Indianinie, który ma przyjaciół, wśród przyjaciół zwierzęta. Smerfy i świat emocji to już piąty tom. Smerf, który wszystko uważał za niesprawiedliwe. Jakiś czas temu Egmont zainaugurował takie malutkie zeszyciki, które mamy najpierw około trzydziestu stron komiksu, później mamy opowieść na temat właśnie tu w tym przypadku sprawiedliwości i niesprawiedliwości, rady Papy Smerfa i podsumowanie psycholożki.
Sylwii Jadczak. Całość jest właśnie zgrane. I mam, mieliśmy wcześniej Smerfa, który bał się ciemności, Smerf, który był niezradny, Smerf, który lubił tylko deser, Smerfetka jest takim samym Smerfem jak inny, a wkrótce Smerf, który ciągle kłamał. Więc mamy pewne dylematy dziecięce, które tym możemy rozwiązać. I w, tak tutaj w tytule oczywiście Smerf, który wszystko uważa niesprawiedliwe, jest to opowieść o Smerfie, który <laughs> uważa wszystko niesprawiedliwe. Tak? I w kontekście dzieci, które mogą uważać, że coś jest niesprawiedliwe, możemy tą historyjkę opowiedzieć i zaprezentować. I tak właśnie, tak, takie narzędzie pedagogiczne dla rodziców, dla nauczycieli Egmont jakiś czas temu wydał. dwadzieścia złotych niecałe. Bez jednego grosza oczywiście, jak to zawsze u Egmonta. W Egmoncie. Polecam całą serię. Może nie trzeba kupować wszystkiego, ale jeśli macie właśnie <laughs> dzieci, nie wiem, łakomczuchów, bojących się ciemności, czy kłamczuszków, czy właśnie uważających niesprawiedliwości, to właśnie ten konkretny opowieść o smerfach można przeczytać. Przeczytać całą historię, która pokazuje, że wcale nie, nie jest tak, jak, jak ten niesprawiedliwy smerf uważa. I później mamy właśnie pewne informacje o tym, co jest dobre, a co złe. I kolejny komiks, bardzo dużo dzisiaj <laughs> tych historii, więc opowiadam je w iście ekspresowym tempie. Zakochany Kundel też yy, nie tak dawno Egmont wznowił, yy, tak, wznowił, bo wcześniej chyba już wydawał, jeśli pamiętam. Yy, zainaugurował kolejny raz serię komiksów Disneya, klasyczne bajki, już był wcześniej Królewsko, jeden Darmaczyków, teraz jest Zakochany Kundel, wkrótce Mulan. Ja z tego mam chyba taką starą serię, ale nie pamiętam, czy to był Egmont, przepraszam, taka dygresja z auta. auta. Ale wracając, dobra, muszę sprawdzić, czy to jest Egmont, czy to jakiś Hachette. E, Zakochany Kundel, czyli komiksowa adaptacja klasyki Disneya, w, poprzedniu, w przypadku poprzednich klasyk Disneya. E, Mario Cortez, scenarzystą, ilustratorem jest Mateusz e, Lis. E, a wydawnictwo Egmont e, to wydało. Klasyczne baśnie. I mamy najpierw historię, e, taką część wprowadzających, kto jest kim. Eee... Właśnie to jest właśnie błąd, dlatego się <laughs> zdziwiłem, że Mateusz Lis jest tłumaczem. Eee, <laughs> dlatego tak się zająknąłem tutaj z opisu. Przepraszam, wziąłem to akurat z gildii, <laughs> bo tam mają zawsze zdjęcia i okładki. Eee, rysunki Mario Cortez, eee, adaptacja scenariusza pierwszego wydania Francisco Cortegiani. Eee, tu, tu przekład z języka angielskiego Mateusz Lis. Eee, I tak jest a, e, poprawnie, sześćdziesiąt cztery <laughs> strony. Na początku mamy postacie główne, które się pojawiają w komiksie, później mamy sam komiks, a na sam zakończenie coś, coś na wspomnienia i są to takie kadry z filmu. Jest to klasyczna adaptacja klasycznej bajki. Tutaj co mnie mierzi, to niestety wiadomo, Zakochany Kundel to jest scena z makaronem i tego właśnie tutaj nie ma. Wycięli, wycięli. Znaczy jest sama końcówka, więc no niestety o, tak wygląda.
Coś mnie zacięło, mam nadzieję, że, że jeszcze raz. Yy, wycięli niestety yy, tego makaronika i mamy tylko taką końcówkę, o, tylko jak się już całują. Nie ma tego. A szkoda. Yy, warto by było. Yy, no, trudno <laughs> powiedzieć coś więcej o tym komiksie, tak samo jak o no, klasyczne baśnie Disneya. Jeśli lubicie baśnie Disneya, to co jakiś czas jest wznawiane, co tak wydawane w różnych formach książeczek, komiksów, więc możecie kupić. Też to nie jest dużo, dwadzieścia pięć złotych, bez jednego grosza. Cena okładkowa, więc chyba warto. Wydanie jest dość, że tak powiem, delikatne, więc dzieci mogą zniszczyć, ale to jest jedyny minus tej oto publikacji. I naprawdę mieliśmy dzisiaj bardzo, bardzo dużo propozycji, ponieważ po pierwsze Egmont zainaugurował nową serię komiksową dla najmłodszych, o której wspomniałem. Są to cztery komiksy na razie. W cieniu drzew, Jesień Pana Zrzędka, bardzo ciekawa historyjka, taka dla najmłodszych, bardzo delikatna. Później opowiedziałem króciutko o Bartłomieju i Karmelku, Najlepsze miejsce, też komiks dla najmłodszych, zdecydowanie. I dwa komiksy dla najmłodszych, ale trochę starszych. Pan Borsuk i Pani Lisica, Spotkanie. Wersję filmową można też w telewizji obejrzeć, a także Opowieści z Bukowego Lasu, czyli Rodzina Rabatków na nieco starszych, ale też dla tych pięciu, sześciu, siedmiolatków. Malutki Lisek i Wielki Dzik, tom siódmy, Porządki, czyli najlepsza według mnie seria komiksowa dla dzieci wydawana w Polsce, Weronika Komicka wydała. Yy, polecam zawsze i tym razem. Wojtek i Rudy wciąż rozrabiają, Piotr Hołod, yy, czyli trzeci tom yy, przygód Wojtka i Rudego. Krótkie, anegdotyczne, yy, zazwyczaj jedno- lub dwustronicowe historyjki, yy, niepowiązane sobie, ale pokazujące pewien świat yy, zwierząt, które są <laughs> ludzkich zwierząt, yy, szkoła, yy, przyjaciele i tym podobne. Yakari i Kojot, czyli klasyka komiksu Yakari, mały Indianin rozmawiający ze zwierzętami, tym razem musi pomóc swojemu przyjacielowi z pumą, a przy okazji spotyka kojota, który mu również pomaga. Świat, Smerf i świat emocji. Smerf, który wszystko uważał za niesprawiedliwe, czyli kolejny komiks taki pedagogiczny, takie narzędzie pedagogiczne, w którym mamy element komiksowy, plus wiele dodatków pokazujących właśnie, jak to z niesprawiedliwością bywa. I Zakochany Kundel, czyli nasza wersja adaptacji komiksowej klasyki Disneya. Klasyka Disneya, Disneya jaka jest, każdy widzi. I to wszystko dzisiaj. Wkrótce widzimy się już w nowej wersji, nie special, nie z komiksami dla dzieci, ale już wkrótce będą kolejne wydanie właśnie komiksowe dla dzieci. Trochę się <laughs> zamotałem, przepraszam. Widzimy się wkrótce.